Hej, hej! Pora znowu wrócić do książki The Secrets of the Sith, która jest pisana z punktu widzenia Palpatina. Stanowi jakby pamiętnik, czy może lepiej notatnik imperatora. Już jakiś czas temu robiłem strasznie fajny, znaczy moim zdaniem strasznie fajny, materiał o tym, co imperator wiedział o diadzie mocy. I zapraszam was gorąco na tamten film. Karta jest po prawej stronie. Dzisiaj opowiem wam o tym, co Palpatine wiedział o mieczach świetlnych, a raczej co zapisał w swoim pamiętniku na ich temat. O tym, że miecze świetlne to jeden z najciekawszych chyba elementów Star Wars i jest to ikoniczna broń, no to nie muszę chyba nikogo przekonywać. Kto by nie chciał mieć przy sobie takiego miecza, który nie dość, że ładny i jest bardziej cywilizowaną bronią na lepsze czasy,
This is the weapon of a Jedi Knight. Not as clumsy or random as a blaster. An elegant weapon for a more civilized age.
to jeszcze przecina prawie wszystko. O tej broni Jedi i Sithów i nie tylko ich, Palpatine jako mistrz ciemnej strony wiedział całkiem sporo. Oto co zapisał. Znowu, przepraszam za brak głosu Palpatina, ale jakiś tam mrok dodamy w postprodukcji. Aby uzupełnić swoje mistrzostwo w ciemnej stronie, Sithowie od dawien dawna polegali w walce na antycznej, eleganckiej broni, na mieczu świetlnym. Ignoranci postrzegają miecze świetlne jako lśniący symbol rycerzy Jedi, ale tylko prawdziwy adept znający ścieżki ciemnej strony może posługiwać się mieczem świetlnym tak, jak należy. Z niepowstrzymaną furią, która potrafi wyrządzić niesłychane krzywdy. Plazmowe ostrze potrafi przebić się niemal przez każdy materiał, prześlizgnąć się przez materię i z łatwością rozczłonkowywać wrogów. Może wchłonąć i odbić potężne uderzenia stworzone mocą błyskawic i odbić wiązki mniej wyrafinowanej broni. Jedi używają swoich mieczy z ostrożnością i powściągliwością, pamiętając o zabójczej skuteczności tych ostrzy. Ale my, lordowie Sithów, nie jesteśmy ograniczeni w żaden sposób. Używamy mieczy świetlnych tak, jak zostały zaprojektowane, aby zadawać niewyobrażalne cierpienia. Ostrze miecza świetlnego jasno płonie energią skupioną przez żywy kryształ Kyber umieszczony w rękojeści. Przed upadkiem swojego żałosnego zakonu młodzi Jedi tworzyli balans pomiędzy sobą a swoją bronią, decydując o tym, jaki kryształ umieścić w rękojeści miecza.
Ponieważ kryształy Kyber są naturalnie zestrojone z jasną stroną mocy, ci, którzy są oddani ciemnej stronie, muszą obrać inną drogę. Kryształ do miecza Sitha nie jest otrzymany, jest zabrany. Zatem Sithowie muszą pozyskać kryształ z miecza świetlnego Jedi, którego pokonali w walce. Następnie muszą wypełnić ów kryształ nienawiścią, bólem i nagiąć go do swojej woli. To zniewala kryształ i nastraja go do ciemnej strony mocy i sprawia, że krwawi purpurową, nieokiełznaną potęgą. Proces skrwawienia kryształu może zaowocować nieprzewidzianymi skutkami. Niektóre kryształy pękają, sprawiając, że ich energia jest niestabilna i nieprzewidywalna. Inne stawiają opór i nie pozwalają na skrzywienie w stronę mroku. Kiedy kryształ zostanie poprawnie skrwawiony, pierwotna potęga, która z niego pochodzi, staje się nie tylko śmiercionośną bronią w rękach Lorda Sithów, ale także symbolem jego prawdziwej potęgi w ciemnej stronie mocy. W powyższym opisie należy zwrócić uwagę przede wszystkim na opis krwawienia kryształu. Zauważcie, że z tego opisu wynika, że tak jak Padawan Jedi musiał przejść próbę, aby zostać rycerzem, i tą próbą bardzo często było pozyskanie kryształu z planety Ilum, tak jednym z ostatecznych testów adepta ciemnej strony było skrwawienie kryształu. Powiedziałem jednym z ostatecznych testów, bo jednak sługą ciemnej strony, a tym bardziej uczniem Sith, a Sithów było dwóch, było zdecydowanie trudno zostać. Koniecznie zerknijcie na materiał o Diadzie Mocy, która lepiej wyjaśnia kwestię dwójki Sithów. Niebawem opowiem wam też coś niecoś o punkcie widzenia Palpatina na miecze świetlne i ciekawe jego zdaniem konstrukcje mieczy. Aby nie przegapić tego odcinka, jak i innych oczywiście, zapodajcie łapkę w górę pod filmem i koniecznie zostawcie subika. To dla mnie szalenie ważne, dziękuję. Tymczasem ja się z wami już żegnam i przypominam, że moc jest z wami zawsze. Trzymajcie się, uśmiechajcie się często i pa pa!